No, czego wy oczekujecie? Intra do filmu z najlepszym tytułem ever? Kokainowy miś, mimo tego, że powinien być biały miś i zginę na tym stosie, na tej barykadzie, rozdzierając szaty, że to był najlepszy tytuł dla tego filmu polski. Ale czego? No, genialny tytuł. To na pewno jest genialny film, to nie ma dyskusji właściwie, szczerze powiedziawszy. Wy już teraz możecie powiedzieć, okej, fajnie, fajnie, że nam to powiedział w 30 sekund, nie musimy oglądać recenzji. Ale bądźcie tacy mili i zostańcie ze mną jeszcze kilkanaście minut i powiem wam, dlaczego kokainowy miś jest kokainowym misiem.
The bear, it fucking did cocaine.
Kokainowy miś jest od Elizabeth Banks, która robiła co prawda wcześniej remake, requel, cholera wie, Aniołków Charlie'ego. Wcześniej jeszcze bawiła się chociażby w fragmencie Movie 33, więc jako aktorka lubiła iść w stronę komedii specyficznych. To jest dobre określenie, komedii specyficznych. Jako aktorka też ma no, chociażby udział w Lego Movie, więc to jest, no niespecjalnie musi się martwić o tytuły i pieniądze, ale lubi dziwactwa. I zrobiła go, ona opowiadała o tym, że w ogóle pomysł nakręcenia takiego filmu powstał w momencie, w którym siedzimy w pandemii, nic się nie dzieje, jest depresja, jest źle, umieramy, wszyscy umieramy, wszyscy umieramy, wszyscy umieramy. I moim zdaniem nie ma lepszego momentu, żeby tego typu film nakręcić, który samym tytułem wam mówi, ej, weź mnie nie bierz na poważnie. Ej, kojarzysz Asylum i te wszystkie dziwaczne horrory, horror mockumentary, spoofy i tak dalej? To my to zrobimy tylko za trochę więcej pieniędzy. I szczerze powiedziawszy, uważam, że miała rację w podejściu do tego filmu i przynajmniej kilka rzeczy zrobionych zostało tutaj genialnie dobrze. Fabuła wygląda, o Jezus Maria, fabuła filmu. W 1985 roku leci samolot z narkotykami, spadają narkotyki razem z człowiekiem i jeden z tych narkotyków, oczywiście to jest kokaina, spada właściwie wprost w pysk misia, no i misiu trochę odwalowuje mu, no i zaczyna robić rampage wszędzie wokół, a my jesteśmy w 85 roku, więc mamy nadopiekuńczą mamę, mamy dziwną panią strażnik, mamy dealerów narkotykowych i przypadkowych policjantów. I wszyscy, którzy się nawiną miśkowi na łapę, no to mogą skończyć w miśka mordeczce. No, zaskakuje was ta fabuła? Ale uwierzcie mi, że można było to zrobić gorzej, bo ktoś teraz powie, no to jest oczywiste i tak dalej. Pamiętajcie, jaką jest esencją właściwie mnóstwa reinterpretacji, a w ogóle wymyśleń, jeżeli bierzemy jakiś temat, my go przeniesiemy do współczesności.
Patrzcie, teksańska masakra piłą mechaniczną. <gasps> Ale będzie zajebiście, jak zrobimy influencerów, którzy kręcą misia. Ja dosłownie oglądając ten film myślałem sobie, dużo gorszy reżyser albo dużo gorsi producenci powiedzieli: wow, nakręćmy influencerów, którzy kręcą sobie selfie z misiem i miś ich zjada, a oni są zbyt głupi, żeby to zrozumieć i zróbmy takich scen 30, na pewno nie będzie to wtórne.
Oh man, you fucked.
Przejdźmy do samego tego, jak zostało to zrobione, jak ta historia, która jest prościutka, została opowiedziana. Po pierwsze, z całej historii, która jest oparta na faktach, wzięto jedną rzecz, że misiu się naćpał narkotyków. To jest jedyna rzecz, która faktycznie się wydarzyła, która została odtworzona w tym filmie. Cała reszta to jest wow! Ilość spekulacji, dziwności, dodanych elementów i imaginacji. Więc jak ktoś mówi wam na faktach, no to tam jakiś jeden fakcik u podstawy był. Druga rzecz, siedzimy w tym 85 roku, więc zaczynamy od pokazania powagi filmu. Wiecie, filmy lubią zaczynać się na przykład poważnym cytatem z Edgara Allana Poe, albo wiecie, gdy zaglądasz w mrok, mrok zagląda w ciebie, ble, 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 Batmany i tak dalej. A tutaj zaczynamy cytatem z Wikipedii. I to już nam mówi absolutnie wszystko, gdzie my jesteśmy. To jest film, który próbuje filmem swoim siedzieć bliziutko Stranger Things. Który siedzi w tych latach 80., pokaże, jakie króciutkie spodenki nosiliśmy, jak nam się w cudzysłowie nudziło, jacy byliśmy specyficzni, że tak się wyrażę. Głupi, jeżeli chcecie <laughs> tego słowa użyć. I nie próbuję tego troszeczkę cenzurować w tym względzie, że to nie będzie przesłodzona wersja, poza kilkoma scenkami, tylko właśnie durnota jest na każdym kroku. Przeklinamy, jest gore, są obrzydliwości, są głupotki. I film akceptuje te głupotki z miłością. On wyraźnie kocha. Im głupsza scena jest, tym więcej uwagi, by dobrze ją nakręcić, zostało poświęconych. Ponieważ wydawać by się mogło, że ten niedźwiedź to można budować suspens, to można zrobić z niego, wiecie, szczęki ze Spielberga. Nie. Jest przynajmniej jedna scena, gdzie niedźwiedź dosłownie jest jak Flash z DC i jest taki bium, nie ma go po prostu. Jest scena, gdzie niedźwiedź się pojawia znikąd. Jest druga scena, gdzie się pojawia znikąd. Jest scena, gdzie zachowuje się dziwacznie. I zresztą bierzemy ten fajny, debilny koncept. No kurna, czy my wiemy, co się stanie, jeżeli niedźwiedź się naćpa kilkudziesięcioma kilogramami kokainy? No nie mamy pojęcia. To czemu mamy próbować robić to realistycznie? I nie jest realistycznie. Zachowania niedźwiedzia są specyficzne sobie. Ja nie będę wam zdradzał, ponieważ jest element komediowy w tym, co ten niedźwiedź robi. W tym, jak przechodzi pomiędzy mordowaniem, zjadaniem, odgryzaniem, a na przykład polowaniem na motylka. Więc jest to przepiękne w swojej głupotce i film nakręca nam. Za każdym razem, gdy myślimy sobie, okej, teraz będzie suspens i napięcie, ono po prostu mówi, nie, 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 żadnego kurwa napięcia. Idziemy w drugą stronę. Moim głównym celem jako filmu jest rozbawić was.
Dosłownie rozbawić was. Wrzucić jak najwięcej tekstów, które są dwuznaczne, ale nie powiedzieć do końca, że one są dwuznaczne. Wrzucić dwuznaczności nawet do znaków drogowych. Jest jeden wielgachny billboard, to nie jest spoiler, ale to warto zwrócić uwagę, gdzie mamy taki ogromny tekst, gdzie jest napisane: przyjedźcie tutaj, tu znajdziecie Original Glory Hole. Jeżeli musicie sobie wyszukać, co to jest Glory Hole, poszukajcie sobie, ale przepiękne, to jest pierwsza Glory Hole, wow! Każdy facet chce tam pojechać. <laughs> Nieistotne właściwie, dziwne odejście. Więc ten film jest taki, można powiedzieć, rubaszny i durny i celebruje to na każdym kroku. Ale wydaje mi się, że nigdy nie przekracza granicy żenady typu film, nie wiem, Superhero Movie, czyli tych wszystkich spoofów albo nawet troszeczkę Asylum, ponieważ wydaje mi się, że gdyby to były tylko żenujące żarty i dziwne zachowania misia, to ja bym się znudził po 40-50 minutach. Prawda jest taka, że ten miś nie zaczyna zabijać tak od razu i tak dalej. On tutaj, tempo tego filmu jest naprawdę nieźle zrobione, ale wygrywa on bohaterami.
A bear did cocaine.
Przede wszystkim Alden Ehrenreich, czyli ten ziomek, co grał Hana Solo, oraz syn Ice Cube'a, O'Shea Jackson Jr. Oni mają mnóstwo czasu ekranowego razem i ich chemia jest tym, za czym my idziemy. Tam jeszcze dołącza do nich jeszcze trzecia postać i mamy taką trójkę trochę nie najbardziej wygrywów i my naprawdę kupujemy ich charaktery. Bo tam to jest coś, co moim zdaniem Asylum nie potrafi robić, gdy robi podobną historię, że nie dba o to, że postacie są takie, że ja chcę do nich wrócić, że one są ciekawe, że one są trójwymiarowe, że są dziwne, quirky trochę. Tutaj udało się Elizabeth Banks zadbać, żeby wszystkie postacie, może poza mamusią, która grana jest przez Keri Russell i która jest możliwe, że najsłabszym całym momentem, całym elementem tego filmu, ponieważ ten film żyje tym, że mamy przegrywów, którzy mierzą się z misiem, ćpano misiem i zderzenie tego z mamusią, która przegrywem nie jest i która ma ze dwie, trzy sceny, szczególnie na końcu, gdzie jest normalna, to my tego nie chcemy. Ja nie chcę normalnej mamy. Nie, nie, nie. Ja chcę tutaj przegrywa jednego, ja chcę drugiego, który... Ja chcę trzeciego, który martwi się o swojego pieska i który zadaje pytanie, ej, ale czy pies powinien aportować? I to są takie poważne sceny, ale one budują charakter tych postaci. Stają się one o dziwo bardziej trójwymiarowe dzięki temu, że właściwie one nie muszą gadać o swoich problemach i tak dalej, tylko my dodajemy im te scenki, ponieważ zależy nam na tym, że jeżeli ten miś kogoś zje, albo miś kogoś zabije, no to my nawet jeżeli będziemy się śmiać, to będziemy tak, o, jest to urocze. Zatem jest ta równowaga pomiędzy durnym gore, śmiesznie debilnym, a pomiędzy postaciami, które zjadane są, zabijane, mordowane, wypadkowe i tak dalej, ale my je lubimy. Skoro my je lubimy, To fajnie się to ogląda. To nawet kibicujemy jednemu czy drugiemu i mówimy tak, kurczę, weź nie zginaj, weź nie zginaj, chłopie czy dziewczyno, nic wam nie zdradzę. Zatem całościowo, ja przez calutki seans śmiałem się, śmiałem się nawet w momentach, gdzie niespecjalnie ktoś inny się śmiał. Zresztą kino też całkiem fajnie reagowało, bo to jest zabawnie napisany, dobrze poprowadzony, świetnie wyreżyserowany poza ostatnimi 20 minutami film. Co więcej, jest to film, który powiedziałem o tych 20 minutach. Ponieważ pierwszy akt super, drugi akt super, który powinien się nudzić i tak dalej. Nie. My naprawdę wchodzimy głęboko w ten świat. Tyle, że ta historia poprowadzona jest w pewien kierunek. I przychodzi nam trzeci akt i nagle trochę zaczynamy się gryźć, ponieważ doprowadziliśmy trochę do ślepej uliczki. Zaczyna się to trochę deus ex machina, troszeczkę, a musimy wykorzystać to, połączyć wątki tu, tego, tego i tego i nagle się pojawi to, a to będzie... I to wyraźnie jest takie... Ja nie potrzebuję tej powagi, którą tutaj chwilowo, naprawdę, tylko chwilowo wprowadzamy i trochę połączenia, które wydaje się tak absurdalne, że ten współpracuje z tym, ten zna tego, ten zna tamtego. I gdyby nie to, gdyby nie te ostatnie kilka minut, to naprawdę bym powiedział, że to jest jeden, znaczy po pierwsze, ja i tak mówię, że to jest zajebista rozrywka, ale powiedziałbym, że to jest nie tylko zajebista rozrywka, ale i naprawdę dobry film. A tak mogę powiedzieć, że jest to film, ja czułem, że to jest typowe kino klasy B. Esencja kina klasy B z lat 80., gdy przypomniałem sobie horrory, które zresztą ja omawiam na koszmarnych horrorach, które są kultowymi horrorami z lat 80., chociażby Alligatora z 1980 roku, to miałem ogromne skojarzenia. Podobna estetyka, podobne budowanie napięcia, tylko że na przykład tutaj mieliśmy jeszcze większy nacisk na żarty, tyle że to nie był ten element żartu, który jest nieustannie patrzący z góry na naszych bohaterów. Na zasadzie śmiejemy się z tego, jakimi są debilami, bo oni są niezwykle debilami. Nie, tutaj bardziej mamy wobec nich jakieś ciepłe uczucia. To jest znowu ta rzecz, straszny film 5 czy 6, albo Poznaj moich Spartan, gdzie to nie są bohaterowie, to są po prostu krótkie żarty, które by teraz nawet nie były na TikToku, które niespecjalnie działają. A tam mamy żart, który wyobrażam sobie, że 30, 40 milion lat temu, gdy był 1985 rok, to faktycznie ktoś by taki żart opowiedział. W filmie, który nie wyszedłby do kina, tylko poszedłby prosto do VHS-u. Więc w ogóle, w pewnym sensie, po angielsku jest takie ładne stwierdzenie, że ten film <laughs> itches a scratch that I have, prawda? Że coś mnie swędzi i ten film jest idealnym drapakiem, żeby podrapać to, co mnie swędzi. Innymi słowy, uzupełnia mój brak, moją potrzebę, o której nawet nie wiedziałem. Ja nawet nie wiedziałem, że ja potrzebuję, żeby w 2023 roku mieć filmy, które są tak esencją B-klasowego kina lat 80. I tutaj dostałem dokładnie to. Ja nagle patrzę nawet na moje wydania Blu-ray, które są z lat 80. Mówię, o kurna, no to jest dokładnie to. To jest Animal Attack zrobione dobrze, zrobione zabawnie, zrobione z jajem. Jeżeli mamy na coś narzekać, trzeci akt, troszeczkę, kilka scen poważnych na końcu oraz CG misia. No misiu wygląda słabo, rusza się słabo, ale chyba nikt nie traktuje tego poważnie, więc ja nie specjalnie... Co prawda mnie to denerwowało momentami, ale nigdy na tyle, żebym przestał się dobrze bawić. Więc to słabiutkie jest to CG, słabiutkie. Ale ja w sumie tego nie potrzebuję. Z drugiej strony, dzięki temu jest więcej praktycznych efektów upadających ciał, odrywanych kończyn i tak dalej. A ja jestem tylko za tym, żeby było jak najwięcej odrywanych kończyn. Zatem, Kokainowy Misiu, klasyka filmu dla starych dziadów, dla tych, którzy są starzy, mówię. To jest coś, co byście widzieli w wideotece. Kiedyś były wideoteki. Wideoteki i tam by było po prostu jakaś ohydna okładeczka, z tyłu byłoby kilka rozerwanych ciałek i by się to wypożyczyli, a grałby tam na przykład Rutger Hauer. No, Rutger Hauer zdecydowanie mógł w takim filmie zagrać. A dla młodszego pokolenia możecie zobaczyć, co my, stare dziady, oglądaliśmy w 85 roku i co dla nas stanowiło esencję tego, że w kinie tego nigdy nie zobaczymy, ale na VHS-ie? Uuu. Albo co dzieciaki ze Stranger Things, gdyby były minimalnie bardziej edgy, to właśnie wypożyczałyby pod przybranym nazwiskiem, bo to pewnie byłoby dla dorosłych, albo z jakiejś niedobrej wideoteki, żeby obejrzeć sobie w domu, gdy rodzice nie patrzą. Tyle z mojej strony. Polecam bardzo, bardzo polecam, bo jednak przede wszystkim to jest przezajebista zabawa. I gdzieś czytałem, taki fajny był, reklamowy był materiał, gdzie sam kokainowy miś mówił, to jest po to zostało stworzone, wraca prawdziwe kino. I szczerze, tak. Ja kocham takie filmy, które wiedzą, czym są i dają nam dokładnie to, czym są. To jest najlepszy burger z Burger Kinga o 23 w piątek, gdy już troszeczkę wypiłeś. To jest ten najlepszy cheat meal, gdy naprawdę pragniesz go, a masz tak bardzo dosyć czegokolwiek, co jest zdrowe. To jest McDonald's, który wchodzi do ciebie, przypomina o sobie w niedzielę rano, gdy jesteś skacowany. Kokainowy miś, <laughs> czyli recepta na kaca życiowego. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do kolejnych, do subskrybowania, do zajrzenia na Instagrama, na Discord. Linki znajdziecie w opisie, a my zobaczymy się następnym razem tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.